Amadeusz Ferrari wstawił obiecany filmik przedstawiający jego mieszkanie po ataku uzbrojonych mężczyzn, którzy według relacji poszkodowanego chcieli go zamordować. Sporo krwi w każdej części mieszkania utwierdza w przekonaniu, że musiała być to ostra konfrontacja, która, jak sam Amadeusz określał, rozpoczęła się w mieszkaniu, a skończyła poza nim. Jakiś czas później Amadeusz wstawił Instastory, w którym wspomniał, że niektóre kanały komentary przyczepiły się o tytuł oraz montaż wcześniej wspomnianego materiału. Jednocześnie wyjaśnił, że to nie on nagrywał miejsce ataku, lecz jego ojciec oraz kolega Dawid Cox. Za montaż również odpowiedzialny był kto inny. Oglądając jego Instastory widać, że nie jest w najlepszym stanie i nie ma się co dziwić.
Sorry, ale jestem po operacji, jestem na środkach przeciwbólowych, jestem mega zajechany. Także jak możecie, to się ode mnie odwróćcie. No.
Jeśli chodzi o powody napadu, to sprawa wciąż stoi w miejscu, jednak Amadeusz wstawił dzisiaj post informujący, z którego możemy się dowiedzieć, że w najbliższym czasie sprawa się wyjaśni. Następnie na swoim story poinformował, że nagrywa Q and A i już jutro poznamy motyw zbrodni. Wciąż coraz częściej przewija się informacja, którą podawałem w poprzednim materiale, czyli że sprawa jest związana z hazardem oraz pożyczkami, lecz poczekajmy do jutra i miejmy nadzieję, że wszystko się wyjaśni. Hubert Miściwujewski z kanału M M A Bądź na bieżąco przeprowadził wywiad z głównym trenerem Amadeusza Ferrariego, czyli panem Mirosławem Okińskim. Trener komentuje, że nie jest zadowolony z tego, że Amadeusz nie poinformował go o całym zajściu. Jednocześnie twierdzi, że było to spowodowane tym, że władca piekieł ma coś za uszami. Stwierdził również, że do takich ataków nie dochodzi bez powodu. Co więcej, pan Mirosław poddaje w wątpliwość dalszą współpracę z Amadeuszem.
Dla mnie to jest mega słaba akcja, też że on mnie nie powiadomił, nic mi nie powiedział o tym. Dla mnie to jest słabe, ja się zastanawiam nad tym e, po prostu, czy z nim dalej pracować, bo dla mnie on jest niepoważny e, i po prostu e, ja tylko mogę swój wizerunek nadszarpnąć, e, pracując z osobą e, tego typu.
W ostatnim czasie Komenda Stołecznej Policji również odniosła się do sprawy. Potwierdzam, było takie zgłoszenie. Dostaliśmy zgłoszenie o zranionym mężczyźnie. Policjanci przyjechali na miejsce. Mężczyzna został skierowany do szpitala, jednak zraniony nie chciał wskazać osób oraz okoliczności, w których został zraniony. Został pouczony, że ma możliwość złożenia oficjalnego zawiadomienia do policji, jednak na obecną chwilę takie zgłoszenie do nas nie wpłynęło, powiedziała dla Super Expressu komendant Marta Sulowska z Komendy Stołecznej Policji. Oprócz najgłośniejszej sprawy Amadeusza Ferrariego w świecie freakfightów dzieją się również inne bardzo ciekawe zdarzenia. High League ogłosiło kolejną walkę, która odbędzie się na trzeciej odsłonie gali. Alberto stanie naprzeciwko Marcina Dubiela. Jest to chyba zestawienie, którego nikt się nie spodziewał. Medialnie bardzo mocna walka, która łączy dwa zupełnie inne światy. Faworytem pojedynku jest Alberto, mimo że wcześniej nie mieliśmy okazji oglądać rapera w akcji, patrząc na jego gabaryty, próbki z treningów oraz wizerunek, jaki prezentuje w internecie, Można się spodziewać, że jest mocnym zawodnikiem. Oktagon zweryfikuje, czy teksty w jego utworach mają odzwierciedlenie w rzeczywistości. Jednocześnie ma również dużo lepsze warunki fizyczne, jest około dziesięć centymetrów wyższy od Dubiela. Przewagą Marcina jest doświadczenie. Zestawienie jest dużym zaskoczeniem, ponieważ obaj zawodnicy mieli wcześniej ustalonych potencjalnych rywali. Marcin Dubiel miał walczyć z Danielem Majewskim, a raper miał kilku przeciwników na oku. Większość widzów spodziewała się walki Alberta z Tyburskim, ponieważ panowie mają aktualnie spory konflikt. Głośno było również o potencjalnym zestawieniu Alberta z Meduzą, jednak co ciekawe, raper w jednym z wywiadów przyznał, że nie chce walczyć z Adrianem, ponieważ ocenia go za zbyt słabego rywala, lecz ostatecznie zdecydował się na walkę z Marcinem Dubielem, który nie ma się co oszukiwać, jest znacznie słabszym zawodnikiem od wcześniej wspomnianego youtubera. Alberto zdecydował się na najbardziej medialną walkę i koniec końców może na niej bardzo dużo zyskać, jak i równie dużo stracić w przypadku przegranej. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli chcesz być na bieżąco ze światem freak fightów, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, cześć!